Poszukujesz dermokosmetyku na dzień, który szybko się wchłonie, da uczucie świeżej skóry, pełnej blasku i energii? Jeśli tak, to mam coś dla Ciebie. SESDERMA C-VIT Radiance Krem Rozświetlający to dermokosmetyk idealny na dzień. Dlaczego? Jest lekki, szybko się wchłania, dając natychmiastowe uczucie świeżości, ale jego główną zaletą jest skład i zastosowana nanotechnologia, dzięki której składniki mają szansę zadziałać w najgłębszych warstwach skóry. Kompleks składników zawartych w produkcie dodaje skórze blasku i energii, wyrównuje koloryt, a także działa antyoksydacyjnie. Zawarte w składzie stabilna witamina C, naturalne ekstrakty z miłorzębu japońskiego, korzenia lukrecji, morwy białej czy słodkiej pomarańczy poprawiają wygląd skóry i redukują przebarwienia. Zastosowana w kremie nanotechnologia pozwala przedostać się składnikom aktywnym w głąb skóry i zadziałać głębiej. Krem delikatnie złuszcza martwy naskórek, dzięki czemu wspomaga odnowę komórek. SESDERMA C-VIT Radiance stanowi także bardzo dobrą bazę pod makijaż. Po jego użyciu skóra staje się wyraźnie gładsza i nawilżona, zyskując również solidną ochronę antyoksydacyjną. Stosuj krem na co dzień zarówno rano, jak i wieczorem na suchą i czystą skórę twarzy i ciesz się zdrową i pełną blasku skórą.